Zadanie trzydzieste trzecie, matura dwa tysiące szesnaście, poziom podstawowy, maj. Podstawą ostrosłupa prawidłowego trójkątnego A B C S jest trójkąt równoboczny A B C. No dobra, żeby nie marnować czasu od razu, to sobie starannie narysujemy. Mniej więcej w jednym miejscu, załóżmy się, spotykają te nasze krawędzie boczne. Wysokość S O jest równa wysokości jego podstawy, no to duże H jest równe małe h podstawy. Objętość tego ostrosłupa jest równa dwadzieścia siedem. Oblicz pole powierzchni bocznej tego trójkąta oraz kosinus, jaki tworzą wysokość ściany bocznej i płaszczyzna podstawy ostrosłupa. No to wysokość ściany bocznej będzie tą przerywaną tutaj. Ona ląduje gdzieś i idzie sobie op, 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 też przerywaną i wiemy, że wysokość duża pójdzie tu. Hop. Yy, dobra, i mamy obliczyć najpierw, co to było? To było pole powierzchni bocznej. Pole powierzchni bocznej mamy obliczyć. No dobra, yy, w takim razie objętość to jest. Liczylibyśmy ją jako jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Ale wiemy, że to jest to samo co wysokość podstawy, a wysokość podstawy to jest a pierwiastków z trzech na dwa, bo to jest trójkąt równoboczny. A skoro to jest trójkąt równoboczny, to pole podstawy to to jest a kwadrat pierwiastków z trzech na cztery. W takim razie podstawiając to wszystko tutaj otrzymamy jedna trzecia razy a kwadrat kwadrat pierwiastków z trzech na cztery i jeszcze raz wysokość, czyli a pierwiastka z trzech na dwa. No i łącznie, dobra, uprościmy to najpierw, będzie ładniej. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest trzy, skróci się z tym. Czyli wychodzi na to, że mamy a do trzeciej przez osiem. A to ma być równe dwadzieścia siedem. W takim razie a do trzeciej to jest dwadzieścia siedem razy osiem i to jest dwieście szesnaście. Jeżeli to spierwiastkujemy z pierwiastek trzeciego stopnia, no to a wyjdzie sześć. Mamy nasze a. W takim razie liczymy nasz pole powierzchni bocznej. Pole powierzchni bocznej to są trzy ściany boczne, czyli trzy ściany. Pole ściany, przejdę na czarno. Pole ściany to będzie inaczej jedna druga po prostu małej wysokości i razy a. A znamy, nie mamy wysokości, ale wysokość jest tutaj w tym trójkącie.
Ona tutaj występuje. Ja go szybko namaluję tutaj, hop. Wiemy, jeszcze ten podstawy narysuję w rzucie tak po prostu od góry. Hop, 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 hop. To są wysokości trójkąta równobocznego. Tutaj pada idealnie na środek, czyli wychodzi z tego punktu i to jest właśnie wysokość, a ten punkt przecięcia dzieli ten, te, te wysokości na dwie trzecie i jedną trzecią w, taki, w takim proporcji. W takim razie my mamy tutaj do czynienia z jedną trzecią wysokości podstawy. Tutaj natomiast mamy dużą wysokość, a tu mamy naszego jakiegoś x, a to jest nasz x. Czy można by było w sumie to zmienić, że tu będzie po prostu X O. Tak by można było to napisać. Dobra, no to h duże znamy, bo wyznaczyliśmy sobie a, więc jest luzik. To też będziemy znać, no bo <laughs> wyznaczyliśmy a, tylko trzeba to jeszcze ładnie, pięknie zrobić. W takim razie duże h to jest po prostu a pierwiastków z trzech na dwa, czyli sześć pierwiastków z trzech na dwa. W takim razie to są trzy pierwiastki z trzech. No a jedna trzecia z tego, bo to jest jedna trzecia pola podstawy, no to to będzie po prostu pierwiastek z trzech. No to układając stwierdzenie Pitagorasa, tu jest x. Układając stwierdzenie Pitagorasa tutaj, to będzie x kwadrat, to się równa. No i mamy trzy pierwiastki z trzech do drugiej. No i tu będzie pierwiastek z trzech też do drugiej. No to nasz x kwadrat, no to potęgujemy tutaj po kolei dziewięć razy trzy to jest dwadzieścia siedem, plus jeszcze trzy to będzie trzydzieści, czyli x to jest po prostu pierwiastek z trzydziestu. Ok, a my mamy wyznaczyć kosinus kąta, który albo jaki tworzą wysokość ściany bocznej i płaszczyzna podstawy, czyli w sumie ta alfa jest tu, ten nasz kąt, a my liczymy kosinusa, czyli ten do tego, czyli będziemy mieć kosinus alfy, to będzie pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzydziestu, co by można było jeszcze ładnie wrzucić na pod jeden pierwiastek, czy będziemy mieć trzy trzydzieste, czyli w sumie pierwiastek z jednej dziesiątej, co nam daje pierwiastek z jeden przez pierwiastek z dziesięciu. Po usuwaniu wymierności mamy pierwiastek z dziesięciu przez pierwiastek z dziesięciu, czyli pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć, ale zapomniałem jeszcze policzyć pole powierzchni bocznej. To już zrobię na niebiesko tutaj do góry. Pole powierzchni bocznej to my ustaliliśmy, że to są cztery. Jakie cztery? trzy.
Trzy pola ściany. W takim razie pole ściany, no to szukamy. Pole ściany to było pole ściany, to jest jedna druga x razy a. X mamy. W takim, mamy, w takim razie mamy jedną drugą razy x, czyli pierwiastek z trzydziestu i jeszcze razy sześć, bo to nasze a. W takim razie mamy tutaj, to się skróci z szóstką, zostanie trzy, trzy razy trzy jest dziewięć, czyli dziewięć pierwiastków z trzydziestu. Nikt by się nie spodziewał takiej liczby, ale jednak to jest dobrze.